oczekiwaniu na Mikołaja w klubie osiedla kopernika dzieci wzięły udział w warsztatach plastycznych, w trakcie których powstały upominki dla przybysza z dalekiej laponii oraz różnokolorowe ozdoby świąteczne. Następnie klubowicze nie mogąc doczekać się na wyjątkowego gościa, zaczęli przywoływać go, zachęcając do przybycia. Dziękuję. Będziemy rozdawać. A ja nie będę. My, Gdzie zaprosimy Ja Nie mogę sobie usiąść. Witamy, witamy Mikołaju. Miły. Nie mogę się doczekać ciebie. Proszę usiąść sobie tutaj. Na pewno jesteś bardzo zmęczony. O, Czy Mikołaj druga, jest bardzo droga, zmęczony? Tak? A Ale. skąd Mikołaj do nas przybywa? Z północy, z północy, brawo. A ktoś wie, gdzie mieszka? Z Laponii, z Laponii. Bardzo ładnie, z Laponii. Z Japonii? Z Laponii. Brawo, z Laponii. Bardzo Leponi. dobra odpowiedź. Leponi. A gdzie ta Laponia? W Leponi. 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 Finlandii. Dzieci wszystko Leponi. Są? Leponi. Czy na w Finlandii? A to jest bardzo, bardzo daleko. Daleko, ale dla reniferów nie ma nic. W spotkaniu z Mikołajem wzięli udział rodzice z dziećmi z grup najmłodszych oraz klubowicze na co dzień uczestniczący w zajęciach organizowanych w placówce. W ramach świętowania dzieci poznały opowieści Mikołaja, rozmawiały o tradycjach mikołajkowych obchodzonych w ich domach i na świecie, a także śpiewały piosenki. Mikołaj! What kind of Mikołaj is to What Mikołaj Uczestnicy rozwiązywali też zagadki, rebusy i quizy tematyczne. Był to dzień pełen gier i zabaw o tematyce mikołajkowo-świątecznej. Na koniec każdy mały uczestnik został obdarowany upominkiem przez Mikołaja. Oprócz prezentów nie zabrakło radosnych, dziecięcych uśmiechów, wesołych pląsów przy muzyce oraz wspólnych fotografii. Tego dnia w klubie dominował kolor czerwony. Dzieci specjalnie na spotkanie z Mikołajem przyszły w mikołajkowych czapkach. W wydarzeniu przyglądali się przedstawiciele komisji społeczno. Kulturalnej Rady Nadzorczej Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.